Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.
Sponsorem kanału jest XTB, polska platforma inwestycyjna o zasięgu globalnym.
Dominik Woźniak, MMAPL, ze mną Cyprian Wieczorek po pokonaniu Patryka Martynika. No tak w pierwszym pytaniu chciałem Cię zapytać, czy też uważasz, że to była niejednogłośna decyzja, bo mi się wydawało, że no, przeważałeś w tej walce.
Powiem tak, nie pamiętam dokładnie wszystkich akcji tej walki. Wydawało mi się, że była bardzo bliska, więc stąd może ten werdykt. Muszę jednak zobaczyć, no bo tak jak mówię, nie mogę powiedzieć teraz, nie?
Powiedz mi, jak w ogóle walczyło Ci się z Patrykiem? No, bracia Martynik to są tacy zawodnicy, którzy walczą dość specyficznie. Oni są tak mocno cofnięci z tyłu na biodrach, te ręce trzymają wysoko. I jest to taki styl dość niewygodny może, no, może o tyle nie niewygodny, ale taki, który nie preferują inni zawodnicy.
Nastawialiśmy się na ciężką walkę z Patrykiem, wiemy, że to jest mocny zawodnik, lubi <laughs> męczyć swoich rywali, ma dobrą kondycję, więc od początku to wiedzieliśmy. No, walka była ciężka. Dziękuję mu za dobrą walkę. Mam nadzieję, że następna będzie lepsza, bo nie pokazałem wszystkiego, czego chciałem. Co, będziemy oglądać tą walkę i poprawiać błędy.
No tak szczerze powiedziawszy, to powiem Ci, że no, widziałem twoją walkę z Likusem, widziałem twoją walkę też na żywo ze Szkaradkiem. No i tutaj taki odmieniony wyszedłeś, nie wiem, taki bardziej skoncentrowany, gdzieś te zapasy fajne, ta stójka taka przemyślana, no tak widać chyba trochę bardziej poukładany.
Tak, odkąd zmieniłem klub, no trenuję teraz SILESIAN Cage Club, więc zrobiłem ogromny progres. Według mnie widzę to chociażby po walkach z kolegami z maty. No więc to się tu głównie przyczyniło do mojej zmiany.
A powiedz mi, no bo to też jest takie z mojej perspektywy dość dziwne, no bo wiesz, walczyłeś na tej Almach, tam były same wygrane, był Herakles i potem jakby, wiesz, takie duże parcie było na ciebie, poszedłeś na to zawodowstwo, no i tam przegrałeś. I jak ty uważasz, czemu tak się stało? No bo jakby, wiesz, no w amatorce nie było tobie równych, tak?
Ja myślę tak, na pewno duża presja, właśnie ze względu na to, że gdzieś tam były te Heraklesy. Od razu KSW, bez walk semi-pro, tam miałem tylko jedną, ale miałem 16 lat, więc tego nawet nie pamiętam zbyt dobrze.
Okej.
No i co, niewiedza byłego trenera, nie zbijałem w ogóle wagi, więc ważyłem na co dzień 66 kg, Patryk Likus zbijał, to też się przełożyło trochę.
No i gdzieś to tam w ogóle nie zagrało, nie?
Ta walka była w 6-1, tak? Czy 66, przepraszam, tak.
66.
Powiedz mi jeszcze, tam było tak, że byłeś zapięty za plecami swojego przeciwnika, tam miałeś trójkąt, nie obawiałeś się, on tam cisnął do klatki, ale nie obawiałeś się, że on może rozbić cię o matę?
Miałem gdzieś to z tyłu głowy, no jednak i tak pewnie bym trzymał ten trójkąt i tak. Później tam dopiero Adam Niedźwiedź mi podpowiedział, żebym już puszczał, żeby nie pompować tych nóg, więc już tam zszedłem z tych pleców i już nie było zagrożenia.
Tam wydaje mi się, że bardzo takie wyniszczające były ciosy w uda. Tam była takie półtora minuty, gdzie tak mocno atakowałeś i wydaje mi się, że tam był niezły grymas na twarzy Patryka.
Tak, no starałem się, jak miałem miejsce, no to żeby nie męczyć się też za bardzo, gdzieś tam te łapy, żeby się nie pompowały, no to wykorzystywałem sytuację do tego, żeby obijać nogi.
A powiedz mi, jak ogólnie zapasy twojego przeciwnika, bo tak nawet porównując, no akurat brat Patryka walczący w KSW jest troszkę lepszy od niego, walczy w kategorii niżej, ale tam Kamil Szkaradek miał dość duże problemy, chociaż on jest zapaśnikiem, też z nim walczyłeś, miał duże problemy z tym, żeby sprowadzić go do parteru.
No to są silne chłopaki, oni te zapasy defensywne głównie mają, więc ciężko gdzieś tam, no jedynie tym wyhaczeniem mi się udało obalić Patryka, no a tak, no te siłowanie się według mnie nie ma sensu z nim, bo naprawdę jest w tym dobry.
Sprawdzałeś przed walką, czy to na pewno ten Martynik, z którym masz walczyć?
Wiesz co, zastanawiałem się nawet jak stałem w klatce, mówię, kurczę, czy to na pewno Patryk, czy nie wchodzi Dawid, ale mówię, no dobra, jak wejdzie, no to trudno, <laughs> no już nic nie zrobimy.
Okej. Super, bardzo ci dziękuję. Jeszcze na koniec, był stare-down z Michałem Hawro, no ale on jest po kontuzji, po operacji i generalnie będziesz tyle czekał na niego, aż on wyzdrowieje, czy myślisz, że jeszcze coś tutaj się wydarzy?
Ja nie wiem dokładnie, ile to potrwa, bo nic mi nie wiadomo na ten temat, także zobaczymy, ja też nie chcę nic obiecywać, jeśli będzie jakaś inna oferta, na pewno będziemy nad tym myśleć, nie?
Kontrakt z KSW jeszcze masz, czy?
Tak.
Okej, dobrze.
Chciałbym jeszcze podziękować przede wszystkim trenerom, tak jak już w klatce mówiłem, trenerowi przygotowania motorycznego Alan Langer, MMA and Performance.
Pozdrawiamy Alana.
Tak, i chciałbym jeszcze podziękować klinice Vigor Point za kroplówki po odwodnieniu mojego organizmu, także fajnie, że mi pomogli. Jeszcze raz dziękuję.
Bardzo dziękuję.
It's good to have a choice, especially in investments.
Dobrze jest mieć wybór. Szczególnie w inwestycjach.
That's why it's good to choose XTB.
Dlatego warto wybrać XTB.
You decide what you want to invest in.
Ty decydujesz, w co chcesz zainwestować. Wybierz XTB i inwestuj w ponad 5,5 tysiąca instrumentów finansowych.
Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.